Trzy fakty o nowym ładzie geopolitycznym, którego już nie zatrzymasz. Stary ład umarł, rodzi się chaos, ale w chaosie widać trzy super trendy. Fakt numer jeden. Oś świata przenosi się z Atlantyku na Pacyfik. Koniec z dominacją Zachodu. Do gry wchodzą dwie cywilizacje, chińska i hinduska. Ich renesans tworzy przeciwwagę dla tradycyjnych mocarstw zachodnich. Fakt numer dwa. O przyszłości zdecyduje technologia. Kto wygra wyścig o sztuczną inteligencję i kto będzie miał kontrolę nad metalami ziem rzadkich, ten będzie miał globalną przewagę. Fakt numer trzy. Przypominam, że wartości, prawa człowieka czy demokracja nigdy nie były ważne, a teraz nawet się nie pojawiają w przemowach polityków. Priorytetem jest twardy interes narodowy. Jest to nowa, stara reguła gry. A co z Europą? Czy kontynent stanie się regionalnym graczem, czy skansenem? Jaka będzie w tym rola Polski? O tym opowiem niedługo. Geopolityka bez histerii. Ze mną myślisz realistycznie.